Cześć ludzie kochane. Teraz będzie rozwiązanie zagadki yy, o B M W. To więc było tak. Właściciel firmy B M W pierwszą produkcję to zaczął, to był, w ogóle to były samochody dla lekarzy i weterynarzy. Tylko z tą myślą, to były takie, hmm, nie wiem jak określić wam te samochody. Byście pogrzebali w historii B M W, to byście zobaczyli może. Nie wiem, czy w ogóle w Google, w Google są takie zdjęcia. Ech, taka prawie prostokątka, prostokątna kostka. Wizerunek tego samochodu. No i tam dużo miejsca na torbę lekarską przede wszystkim, na sprzęt medyczny. I to była podstawa właściciela firmy B M W. Dla lekarzy i dla weterynarzy. Drogi wtedy były takie, jak mniej więcej, ja wiem, księżycowe teraz, albo polskie drogi w porównaniu do autostrad w krajach unijnych. No nie wiem, do czego porównać, ale możecie wiedzieć. Kto wiedział wtedy, jak powstawała firma B M W, że będzie taka technika. Będą jakieś miasta, wyścigi, rajdy, taksówki, Bóg wie co jeszcze. Wtedy zależało na tym, żeby lekarz szybko dotarł do chorego. A gdzie tam? Lekarz mieszkał parę kilometrów od chorego. Nim on poszedł przez te za-, takie zabłocone jakieś tam pola, dróżki, dróżki, to i pacjent zmarł, dlatego to było, yy, pierwsza seria była z myślą o, tak jak powtarzam piąty raz, dla lekarzy i weterynarzy. Może właściciel firmy B M W też miał jakiegoś chorego w domu i kiedyś lekarz nie zdążył. Naprawdę ja nie wiem jak to, dlaczego on tak myślał, ale tak, taki właśnie był kierunek całego tego pomysłu. Na chyba dwie, dwadzieścia dwie odpowiedzi, jakie do zagadki były, żadna nie była trafna. Ani jedna. Ale to nieważne. O pieniądze nie gramy, tylko tak, troszkę się dowiedzieć, troszkę pomyśleć.
Dobra, to tyle. Trzymcie się. A i w komentarzach jeden mi się bardzo podoba, ale to dlatego mi się podobał, bo śmieszny. Co znaczy skrót B M W? To jest, to było Bulit młodych wieśniaków. Ja nikomu nie ubliżam, że tam, że wieśniaków, że coś takiego, ale sama nazwa, skrót B M W mi się podobało. Także też się pośmiałem. Było fajnie, a teraz wiecie, o czym myślał B M W, yy, właściciel firmy B M W na początku. Trzymcie się, cześć.